Siemanko, to co teraz widzisz, to jest moduł sztucznej inteligencji zaszyty w system Elastic. I działa to podobnie jak inne narzędzia do sztucznej inteligencji, chociażby ChatGPT, w którym możesz po prostu zadać pytanie, a następnie sztuczna inteligencja sprawdzi, jak wyglądają ustawienia naszego systemu, co się ostatnio działo i dostarczy nam odpowiedzi. Przykładowo, gdybyś chciał uzyskać konkretną informację na temat Twojej infrastruktury, to wpisujesz na przykład takie zapytanie jak poniżej. I teraz zobacz, co się dzieje. Elastic po kolei sprawdza poszczególne parametry naszego monitoringu i na koniec dostarcza nam następujące odpowiedzi. Oczywiście warto byłoby zmodyfikować to pytanie, na przykład zapytać, jakie było średnie procentowe zużycie pamięci RAM, żebyśmy mieli też informację na temat tego, ile zapasu nam zostało, bo w tym momencie dostajemy tutaj średnie zużycie w megabajtach. Zatem oczywiście należy delikatnie zmodyfikować tego typu zapytanie. Ale oczywiście dalej możemy zadawać inne pytania, jak na przykład chociażby to, czy były jakieś wydarzenia, czy były jakieś alarmy, czy były jakieś ataki hakerskie, czy coś konkretnego się działo na naszym serwerze. I tak właśnie będzie wyglądać przyszłość wszelkiego rodzaju systemów do monitoringu, czy też SIEM-ów, bo dobrze wiemy, że w SIEM-ach jest cała masa funkcjonalności i nie zawsze wiemy, co konkretne zapytania oznaczają. Dlatego, żeby tą pracę ułatwiać i żeby też móc pozwolić większej liczbie osób wejść do świata IT i security, to będzie dodawało się tego typu integracje w SIEM-ach, gdzie pewne informacje będziemy uzyskiwać za pomocą tego typu prostych zapytań. Zatem warto to przetestować. I też daj znać w komentarzu, czy interesuje Cię rozbudowanie tego tematu, bo jeżeli ten temat Cię interesuje, to myślę, że moglibyśmy zrobić sobie takiego live'a na ten temat, gdzie bym pokazał dokładnie użycie tego typu opcji. Myślę, że albo środa, albo piątek, coś takiego. Zatem daj znać w komentarzu, czy chciałbyś, żebym rozwinął tego typu temat na warsztatach na żywo, oczywiście za darmo. Dzięki i czekam na informacje w komentarzu, czy warto coś takiego robić.